Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami gra American Truck Simulator. Oczywiście, że tak. Co sobie wybierzemy? Zaraz zobaczymy. Na spokojnie. Nie ma co się spieszyć. Zobaczymy. Jeszcze chwila, momencik. A jeszcze tu zajrzymy. Co by tu wziąć? No właśnie. Oto jest pytanko. Dobra. Weźmiemy sobie w takim razie tutaj gips 19 ton. Jesteśmy w środku, wyjdźmy na zewnątrz. Tak prezentuje się nasz truck. Razem z naczepą. Ok. Idźmy do środka. Odpalamy silnik.
Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy.
Pięknie. Mamy godzinę 17:28 w grze. Ciężarówkę Kenwortha i możemy startować. Tam chyba jest wyjazd. Mamy długą naczepę.
Więc trzeba będzie uważać. No, dawno odcinka z tej gry nie było. Bodajże chyba z miesiąc. To postanowiłem nagrać. Jako że to jest seria fajna.
Skręć w prawo.
Mnie się podoba. Wam w miarę wydaje się, że też.
Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Okej. No właśnie, a propos serii.
Skręć w lewo.
Mamy zielone, możemy jechać. Ostatnio zauważyłem, że cykl, który nagrywam, mianowicie Diablo, ostatnimi czasy przez was jest coraz mniej oglądany. Nie wiem dlaczego. Co się dzieje, jaki powód. Wróciłem do tej serii po krótszym czasie. No to oglądalność, łapki w górę. Co jest? Jaka prędkość? A, no dobra. Niech ci będzie. No to powinna być wysoka. A tutaj z odcinka na odcinek coraz gorzej. To co jest z wami? Wracam po pewnym czasie. Mi marudzicie, mówicie, że nie ma serii, że tylko HS, HS. Wracam. A tu mały wydźwięk. No to co jest z wami? Nie kumam.
Jedź prosto.
Nie ma serii pewnej? Jęczycie, gadacie, powrót do serii. Wraca seria i oddźwięk jest mały. A na przykład dałem wczoraj odcinek, to już w ogóle nikt nie oglądał. No elo, chłopaki, dziewczyny, co jest z wami? Moimi widzami, subskrybentami. No nie rozumiem tego. Ogarnijcie się. Albo chcecie jakąś serię, daję, to oglądacie i robicie wszystko, żeby była jak największa oglądalność, łapkujecie w górę, nie wiem, zapraszacie swoich znajomych na kanał. O, to jakieś roboty drogowe. A wy nic. No to jak nie chcecie oglądać, no to wiecie, co możecie zrobić. Jest prosty sposób. Nie macie oglądać, nie macie chęci oglądać mojego kanału, no to do widzenia, idziecie oglądać, nie wiem, wielkich youtuberów, co nagrywają jeden odcinek na tydzień albo na 2 tygodnie i wszyscy się podniecają, wow, dał raz na 2 tygodnie odcinek i wszyscy oglądają.
10 tysięcy łapek w górę, 100 tysięcy wyświetleń, WoW, bo dał gościu znany youtuber jeden odcinek na 2 tygodnie, a ja nagrywam dla was praktycznie co dzień i co?
Trzymaj się prawej strony.
No to kto tu jest nie fair? Kto tu wali, że tak powiem, w kulę, nie? Pomyślcie. No ale nie ma sprawy, ja tam nagrywam dla siebie, dla was też, ale jak nie ma odzewu, no to ja nie będę, wiecie, nikogo błagał ani prosił, tak? Proste. Nie chcecie pomagać w rozwoju kanału. Bo gdybyście chcieli naprawdę, to już miałbym, nie wiem, minimum 500 subskrypcji albo 1000. No ale cóż, wasza wola, wasza sprawa, mnie to tam rybka. Nie chcecie pomagać, to mówię, droga wolna, odsubujcie, idźcie do tych wielkich youtuberów, im tam pomagajcie, im tam dawajcie hajs, żeby jeszcze byli bogaci, mieli więcej za darmo. Spoko, nie ma problemu. Ja tam się tym nie przejmuję, tylko wam po prostu komunikuję. Wyrażam po prostu swoje zdanie, opinię i tyle. Okej. A wracając do gry, mamy godzinę teraz 18:39, piękną pogodę. I co najważniejsze, gra przeszła na Direct 11, więc graficznie o wiele, wiele lepiej się to poprawiło. Zresztą sami możecie widzieć. Widzicie? Wygląda to o wiele lepiej. O. Mogłem tu skręcić na parking. A zrobię sobie kółko. Odkryję ten teren.
Ale tam mieliśmy...
Dobra.
Nieważne, znajdę nową trasę.
I teraz zawrócimy. Ciekawe, czy w tym odcinku dostaniemy level kolejny, czy nie. Dobra, możemy jechać. Nam zostało 364 km, czyli nie jakoś za specjalnie dużo. Ale jedziemy! No, mandat się dostało. No, z mojej winy przyznaję się.
No ale chyba już tak źle nie będzie. Mam nadzieję, że więcej mandatu nie dostanę. Oby. A my wieziemy dla przypomnienia gips 19 ton. Dobra, przyspieszmy, bo możemy prawie setką jechać. Troszeczkę głos mi się poprawił, bo walczyłem tutaj z moim początkiem, że tak powiem, choróbska. Ale nigdy nic nie jest jeszcze pewnego. Może wrócić, oby nie. Ale i tak walczę, nie poddaję się. Jestem dzielny. Scorpion Fighter, Ninja, hehe. Ładnie to wszystko wygląda. No, jedziemy setką. Troszkę zwolnijmy. Chciałbym ich wyprzedzić, ale nie wiem, czy ktoś będzie z przeciwka. No właśnie. Jeszcze tym bardziej tutaj, jak widać, jakie są pasy. Podwójna ciągła. Oni przyspieszyli nieźle. W sumie plus dla mnie. Ale wali po oczach tam. Słońce. Zachodzi. Już mamy prawie 20. Tempomat mamy włączony. Możemy jechać setą. No właśnie, jeszcze jedna fajna wiadomość. Pojawił się od dzisiaj event nowy na święta. Ładnie wyrobiliśmy, fartownie. Możemy jechać? Możemy. Autobus pojechał, to i my możemy jechać.
Więc ci, którzy grają w ETS-a 2 i ATS-a, odsyłam, bo jest do zrobienia świąteczny event. I tu, i tu. Jak ktoś ma ochotę, chyba że nie ma
Jedź prosto.
danej gry, na przykład, nie wiem, nie ma ETS-a albo nie ma ATS-a, a ma ATS-a i odwrotnie. No mamy czerwone, musimy czekać. Tak czy siak, zawsze jakieś tam drobne nagrody są do odebrania, jak się zrobi evencik. O, tutaj galon. Jakieś paliwo wiezie czy coś innego. Nadal mamy czerwone. O, już jest zielone. Spoko. Startujemy. Nie wyprzedzisz mnie, gościu, poczekaj. Daj mi jeszcze 5-6 sekund. Ja ci pocisnę. No, przypomniało mi się, nie wiem czy mówiłem, ale do ATS-a wprowadzili, taka wiadomość. Moja wina, dobra, bo i tak bym nie zdążył wyhamować. Wprowadzili nową ciężarówkę, Lone Star. Polecam tą ciężarówkę wziąć, fajnie wygląda, fajnie jeździ, fajne ma dźwięki, takie specyficzne, przyznam się. I jak ktoś lubi ATS-a, to może brać.
Jedź prosto.
Jeszcze mają najprawdopodobniej wprowadzić jedną lub dwie kolejne.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
To mogę jechać? Chyba tak. U, psy. Spokojnie, easy, easy, lemon squeezy. <laughs> Trzeba uważać. My niedługo będziemy przejeżdżać obok miasta Bend.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dzięki, maleńka, spoko. Policja sobie tam pojechała.
Skręć w prawo.
Ale jest przed nami.
Okej, 72 kilometry. No to tyle mniej więcej będziemy jechać około.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Chcę tylko wyjechać tutaj z tego terenu miasta. Czemu nas tędy pokierowało, nie tam prosto? Nie wiem.
Jedź prosto.
Czerwone. Widzicie? Direct 11 jednak robi swoje. Graficznie polepszyło to się nam. No ale jednocześnie, jak ktoś ma o wiele, wiele słabsze komputery, no to będzie chyba raczej musiał sobie sprawić trochę mocniejsze jakieś części, bo to wymaga na pewno mocy. Chyba że da na jakieś słabsze detale,
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
no to wtedy luz. I mamy ślimaka.
Zjedź w prawo.
Okej. Pod górę, pod górę, pod górę. Ale ładne tutaj słońce. Genialne by było zdjęcie. Jakby się zrobiło, ale nie chcę teraz, nie mamy na to czasu. Mamy zielone, oni nie jadą, no chłopaki, jedźcie. Uff, na szczęście nie dostałem mandatu, bo już mieliśmy prawie czerwone. No ale byliśmy na 3/4 jezdni, więc dobrze, że nie zaliczyło. Nie powinno. No i 90 kilometrów trzeba będzie około cisnąć.
Zobaczymy, może w tym odcinku kupię ciężarówkę, może w następnym, nie wiem. Wiem, czekacie na to, ale spokojnie. Jak mówiłem, nigdzie mi się nie spieszy. Ta gra zakończenia nie ma, więc to jest seria bez tak zwanego endgame'u, jakby ktoś nie wiedział. Czemu tak zwalniamy? Tego nie mam pojęcia. No chyba, że jest tak pod górę. U, 105. To będziemy cisnąć. No i mamy godzinę prawie 21 w grze. Tylko ciekawe, jak długo będziemy cisnąć 105. No. Włączymy sobie światła, żeby mandatu nie dostać. No i tylko chwilę pojechaliśmy ponad setką. Ruch o tej porze jest. I to same osobówki. Szybciej tam potrąbię wam. Bym was ominął, ale podwójna ciągła jest. <laughs> W takim tempie to ja będę tu, nie wiem, 2 godziny jechał. A oni jadą przepisowo, jak najbardziej. Niby też powinienem, nie? A jakbym tu awaryjnym ich spróbował wyminąć? Ciekawe, czy dostałbym mandat, czy nie.
Zrobię taki manewr, zobaczymy. I zaraz wjeżdżamy na trasę z powrotem, na jezdnię. Okej. Udało się. Ciekawy trik. Dobra, tempomacik mamy załączony. I pozostało jeszcze 140 kilometrów do końca. Nie no, teraz to mi się podoba. Ogólnie jeszcze bardziej gierka. Graficznie również. Jak podciągnęli to wszystko.
Jedź prosto.
Muszę zwolnić przez tutaj naszego kolega. Potrąbię mu. Co jest?
Jedź prosto.
Aha. Czerwone chyba tam ma. No, my mamy teraz zielone. Więc jest spokojnie jak na razie.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Załączamy kierunkowskaz.
Skręć w lewo.
Tak, tylko że mamy czerwone. No tam w Ameryce trochę inne są przepisy niż u nas. Choć poniekąd podobne. Wszyscy jak stoją, czekają. O, możemy jechać. Oni mają czerwone, my mamy zielone. Czyli jest git.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No niestety, żeby tylko nie on.
Zjedź w prawo.
Nie jedź tam, gościu, please. Dzięki.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Skręć w prawo.
Dobra. A on co? Ma czerwone? Chyba tak. Dobra. Mamy zielone. Co on tam? Gruszka, betoniarka. A nie. Też wiesz, że jakiś towar. Pewnie tam gdzie my. Jakiś budowlany, półpłynny. Najprawdopodobniej do fabryki. Może celulozę wiezie, bo to jest fabryka papieru. Sobie przy okazji odkryjemy.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
No dawaj, ziomuś.
Skręć w lewo.
No. Tak powinno być. I wjeżdżamy na teren. Za chwileczkę. Fabryki. Fajnie to wygląda. Tylko w dzień byłoby jeszcze lepiej pod względem widoku. Dobra, jesteśmy na miejscu.
To była miła przejażdżka.
I mamy odkryte Eugene miasto. Dobra. Tam mamy oddać towar. Trochę ciasno. Niepotrzebnie stoi tam ten wózek widłowy. No i ta ciężarówka. Ale jak nam utrudnili, no to cóż. Damy radę, musimy. Dobra, próbujemy. Uda się za pierwszym razem. Ups, ale przywaliłem. Shit. To był mój mega błąd.
Ale gdyby nie ta stłuczka, to byłoby chyba prawie idealnie. Wyprostujemy. Jest. Dobra. Mamy to. Mam nadzieję. Sprawdźmy. Ok, czyli poszło prawie idealnie. Oddajemy towar. No jednak jest doskonale. I o to chodziło. Levela niestety nie dostaliśmy. I to by było tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!